Już było wiadomo, że jedziesz z drużyną i że grasz, wchodzisz na boisko i jeszcze okazało się, że rozstrzygasz losy meczu.
No, dla mnie to był niesamowity wieczór, bo bardzo ciężko pracowałem na ten powrót przez jedno, drugie wypożyczenie, może jedno mniej udane, drugie bardziej, ale mówię, wiele dla mnie ten dzień znaczy, ten wieczór szczególnie, bo nie dość, że awans, to jeszcze pierwsza bramka i mówię, to był niesamowity wieczór.
I trzeba powiedzieć, że tak, młody chłopak 20-letni podchodzi do takiego wolnego, to nie zawsze się zdarzy, tak, bo te stare wygi czasami mówią nie, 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 to nie twoja sprawa.
No to akurat trener Stolarczyk krzyknął z ławki, żebym gdzieś tam podszedł, bo ostatnio forma strzelecka gdzieś tam z tego dystansu jest nienaganna, że tak powiem, bo w rezerwach też te bramki fajne dosyć siadały i gdzieś tam trener Stolarczyk z ławki krzyknął, żebym podszedł do tego wolnego.
I to było na zasadzie zamykam oczy i ładuję, czy gdzieś tam wypatrzyłeś wolne miejsce?
Nie no, obrałem sobie za cel długi słupek i tak jakby jak czysto trafię w piłkę, to już jestem pewien, że gdzieś tam bramkarz może mieć problemy.
No i co dalej? Powiedziało się, a to trzeba powiedzieć B i C i D.
Mam nadzieję, no. Patrzę w przyszłość i będę dalej pracował na swoje szanse.